Z tej strony Damiano123 i w dzisiejszym odcinku gramy sobie w Sky Jump Challenge. To jest nowa gierka. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Też nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału i zostawić łapki w górę. Tak myślę, 3 łapki w górę. Jak dobijecie 5, będę bardzo zadowolony. To kolejny odcinek z Sky Jump Challenge, tak to się dokładnie nazywa. Tutaj chodzi o to, że będziemy skakać z skoczni i mój rekord na skoczni 100, rozmiar tak jakby 170, to jest 105.5. Tu macie mój rekord, świat rekordowy. I po prostu chyba sobie od razu zagramy. Więc wiatr chyba jest nawet dobry. Tutaj po prawej stronie w górnym rogu mamy wiatr i tak dalej. I teraz... O! Za późno. Bardzo dobre, bardzo dobre lądowanie, ale chyba nie będzie dobrze, bo za późno wystartowałem. No, 77, słabiutko. Jeszcze raz. Chyba sobie... No, 67. Chwilka, reklama. Tak się skończy. O, dobra, można pominąć. Będę musiał sobie, wiecie, żeby reklamy mi nie przychodzi. A, dobra. Restart. Chciałem przesunąć, wiecie, Mobizena, bo nagrywam z Mobizena. Jak by ktoś się pytał. Też piszcie w komentarzach, jakie odcinki mam nagrywać. Nie wiem, Roblox, coś, nie wiem, Brawl Stars, Fortnite, Minecraft. No i to nie będzie za dużo, chyba sobie weźmiemy restart. Halo? Czemu mam reklamy co chwilę? Więc jak chcecie jakieś odcinki pisać w komentarzu. Wcześniej mówiłem ile łapek. Też zasubskrybujcie mój kanał, bo będzie więcej odcinków z Ski Jump. Teraz będzie, myślę, co w jednym tygodniu jeden albo dwa odcinki. Więc nie za dobrze. Myślę, że wam się spodoba, bo ostatni odcinek był 4 miesiące temu. No, szybko wyłącz się. Był 4 miesiące temu, więc nie za dobrze. Muszę 100... Chwila. Jak skoczy 113, to będzie bardzo super. Będę na 47 miejscu. Ale wiecie, ja nie za często w to gram. Jeszcze mam wiatr pod siebie. Tak wiecie, że mnie nie mam dobrej prędkości.
No i oczywiście lądowanie złe. Trwają skoki innych rywali. Tak dobrze. Przeszedłem pierwszą serię. Jestem 43. Słabo im to wyszło. Jakbym skoczył 113, tak jak mówiłem dalej, do pobicia 90 metrów. Łatwiutko. Dobra, dobra. 78 metrów. To na mnie wyjdzie. O, mam tą gierkę. Tutaj trzeba zadźgać tak jakby. Dobra, spróbujemy ponownie. Pierwsza seria mamy z głowy, ale to chyba jest od nowa. Jak nam pierwszej serii... A, super. Jak nam pierwszej serii nie zaliczy, to chyba... Jak pierwszej serii nie przejdziemy, to chyba mamy od nowa. O, dobra, mamy dobry wiatr. Już jesteśmy nawet rozpędzeni. No, nie bardzo dobre, ani tylko same dobre. No ale wiecie. Uwaga. Ja zamykam oczy. I co? No, nie dostałem się. Ale możemy też spróbować z od razu większą skocznią. Może spróbujemy z większą skocznią. Tak, spróbujmy od razu z większą skocznią. Może nam uda się coś zdziałać lepiej. No, nie za długi ten lot, mi się wydaje, że to jest nawet krótsze. Ale nie wiem. No, 50. Słabiutko. O, dostałem się, ale spoko. Pierwsze miejsce 69,5. Jestem 20, więc dobra, lecimy z kolei do pobicia 49,5. Jak na tamtej skoczni robiłem po 60, 70, to myślę, że to jest do zrobienia. No, chyba nie pobiłem. 82 km na godzinę. Jeszcze wiatr zły. No, nie pobiłem. Niestety. Jak ja to pobiłem? Po pierwszej serii Polska. Patrzcie, brakowało mu jednego metra, żeby być prawie na równi ze mną. Temu, co jest, był 27, do pobicia 37 metrów. Lajcik.
Dobra, myślę, że to jest do pobicia. Ale nie wiem. Nie jestem super w temacie skoczków. Coś takiego. Skoczków. No nie, ale krama się włączyła akurat. 18, dobra. Pierwsze miejsce ma 67, 8 metrów. 18 miejsce. Dobra, lecimy jeszcze raz z tą skocznią. A dobra, ja to źle robię. Bo ja zawsze wyskakuję na końcu, bo myślę, że to będzie super, a to trzeba w tym jakby wgłębieniu. O, właśnie teraz. No dotknąłem i źle będzie. Na pewno się nie dostanę, nie ma takiej opcji. No właśnie, 70. Idzie mi lepiej na tamtej. Ciekawe czy... Ej, może na 105. K105. A, bo chyba jak skaczemy z tej... Na przykład skoczę z tej 105, to mi się odblokowywuje kolejna. Ej, nie, nie. Ta skocznia jest coraz stromsza i mniejsza, tak jakby. Ma mniej do wybicia. Patrzcie, 20 km, 50, 70. Idealne lądowanie. Pierwsze miejsce, a będzie 25. 80 do 63,5 do pobicia. Ja wcześniej miałem. Kurde, mogłem polecieć jeszcze, ale lepiej było wylądować. 8. Ej, ja to pobiłem. Może nawet jestem pierwszy, dobra seria druga, oby mi tak dobrze do pobicia. Jak tak dobrze mi pójdę, to będę pierwsze miejsce. Trzymajcie kciuki. Niepobite. Nie ma opcji. Za późno ten. No, drugie miejsce super. Brązowy. Nie. Który? Halo? Nie, naprawdę muszę sobie wyłączyć, wiecie co. Reklamy. Filip Skała. Dobra. Chociaż będę... Jestem drugi, nie?
I który mamy level? O, czwarty level, a w drużynowym trzeba mieć 15 level. W ogóle tak dawno w to nie grałem. Odblokuj 15 sekund, odblokuj. Zakręt, otwórz. Uwaga, otwieramy. Zdobyłeś kask, ok. Ile ja mam pieniędzy? 2000, a? Spoko. Mogę sobie co ciągle otwierać. Jak mam 2000 złotych. Zdobyłeś 600 monet. A, jeszcze lepiej. Dobra, myślę, że lecimy z Polska. 140 myślę. Tak, no, 140 lecimy. Piszcie też, jakie odcinki mam nagrywać, bo nie wiem, bo ostatnio z Brawl Stars było 3 łapki w górę, a z Bed Warsa jest właśnie około 11 łapek w górę. Bed Wars był 5 miesięcy temu, więc może spadła trochę moja oglądalność. No ale wiecie, koronawirus i tak dalej. 22. Adam Mały. Dobra, pierwsza seria za nami, 84 metry do pobicia. Chyba dam radę, ale nie wiem. Chyba to będzie ostatnia skocznia, bo... A, spoko. Jak widzicie, to ja nagrywam z Mobizena i tutaj właśnie o, jest 11 minut, 11, no 14 sekund do pobicia 128, co? No chociaż może trzecie będzie dobra. I dlatego chyba będę niedługo kończył. Jak można tak dobrze wziąć ten, tak dobrze polecieć? Jeszcze wiatr mam zły. Niemożliwe. Piąte miejsce, spoko. Spoko, spoko. No, Jezu, te reklamy mnie tak wkurzają. 30. miejsce, nawet nie tak źle. To myślę, że już będzie koniec tego odcinka, bo tutaj, wiecie, ten, już nie ta skocznia nie bardzo. To drugie miejsce, tutaj żadna, tu też ta, nawet nie próbowałem. To będzie już koniec tego odcinka, bo też może być za długi na przykład, albo za krótki, może wam to się nie podobać. Też piszcie w komentarzach, około ilu minut ma trwać. Więc widzimy się w kolejnym odcinku. 5 łapek w górę, kolejny filmik z Ski Jump Challenge. Więc trzymajcie się, cześć!